Witajcie, moi drodzy. Moje kolejne wystąpienie dotyczyć ma powszechnego Kościoła, Kościoła katolickiego, którego i ja byłem kiedyś członkiem do trzydziestego roku mojego życia. Co prawda nie byłem jakimś zagorzałym, wiernym, oddanym sługą, ale z racji tradycji, chrztu, no, byłem po prostu jego członkiem, no i wbrew mojej woli, bowiem decyzję chrztu podjęła moja mama, która wtedy była też w kościele katolickim. No jednak byliśmy troszeczkę taką rodziną, która no nie była gorliwa, jeśli chodzi o nauki Kościoła katolickiego i tradycje, natomiast byliśmy wierni Słowu Bożemu, czytaliśmy Biblię. No i pomimo niezrozumienia na tamten czas, to jednak coś gdzieś tam wewnątrz mówiło nam, że to nie jest to. Że Kościół katolicki naucza jakby niezgodnie z najwyższym autorytetem, jakim jest Słowo Boże, czyli Biblia. Ale o tym dowiedziałem się dopiero w wieku, wyobraźcie sobie, trzydziestu lat. Pomału, stopniowo, może kiedyś opowiem e, historię mojego nawrócenia, choć pisałem na Facebooku też. Ym, ale chcę dzisiaj powiedzieć na, o pozorności tego chrześcijaństwa, o kościele dogmatów i tradycji, twardych zasadach, który ma skłonność, jak zresztą wiele innych kościołów, nawet i protestanckich, ma skłonność do wybierania sobie z Biblii słów i prawd, które no, odpowiadają jemu. No wiadomo wszak, ludzie nie czytają Pisma Świętego, z reguły wierzą kapłanom, wierzą swoim przewodnikom, ufają im, więc nie zaglądają, nie starają się poznania, czy faktycznie te głoszone prawdy no, są odzwierciedleniem słów Jezusa i nauczaniem apostolskim. Oczywiście nie chcę tutaj wdrażać, wdrażać w dogmat Kościoła, może nawet nie wszyscy wierzący znają go, ale Chciałbym zwrócić uwagę na właśnie autorytet, jakim jest Pismo Święte. Pismo Święte, którego ja nie doświadczałem w młodości, nie kierowano mnie do Pisma Świętego, bardziej może do katechizmu i powielania pewnych modlitw, pewnych pieśni. Natomiast Pismo Święte, no to było taką księgą, która spokojnie spoczywała sobie na półce, czasami zakurzona. No nie było nam dane zaglądania do niej, ponieważ wierzyliśmy, że to księża są tymi duchowymi przywódcami, którzy zaprowadzą nas do Królestwa Bożego. Hmm, chcę powiedzieć tylko tyle, że w pewnym momencie mojego życia otworzyłem karty Pisma Świętego i pewnie Duch Boży powiedział mi: czytaj, czytaj, sprawdzaj. I choć wielu rzeczy jeszcze nie rozumiałem, to te prawdy z Pisma Świętego zaczęły do mnie docierać w takim naprawdę szybkim tempie. Zauważyłem, że Bóg nie rzuca słów na wiatr, szczególnie zaś uwagę przywiązuje do swoich przykazań, z których pierwsze, jak wiecie, zakazuje bałwochwalstwa. Zauważyłem pewną ważną rzecz, że przykazania biblijne są zupełnie inne jak te, których nauczano mnie podczas religii, jak również są zupełnie inne od tych, które są w katolickim katechizmie. To mnie bardzo zastanowiło, dało mi wiele do myślenia, ponieważ, no, jak wiecie, Biblia, to Biblia jest najwyższym autorytetem i słowem Boga. Aby poznać Boga, to musimy poznać Jego Słowo, prawda? Jego Słowo. A więc wszystkie nauki jakby, tradycje ojców, które przyjmujemy w ciemno, nie mogą się równać z tą nauką, która jest niezmienna, jest twarda, jak skała. Nauka Syna Bożego, nauka Syna Człowieczego. I właśnie ten moment jakby zdecydował w moim życiu, że postanowiłem sprawdzić, jak to się ma naprawdę z tymi przykazaniami.
No okazało się z czasem, że było to bardzo, bardzo trafne podejście do Słowa Bożego, bowiem wiedziałem, że Bóg jest Bogiem niezmiennym. Jest Bogiem wiecznym, a więc przewyższającym ludzkie wartości. I nikt, żaden człowiek nie może ingerować w Bożą wolę. Poza tym wiedziałem też, poznałem właściwie, że Bóg wyznacza też granice swojej miłości i łaski. Yy, wiedziałem, że Kościół oddaje cześć obrazom, a więc niezgodnie z drugim przykazaniem biblijnym, że Kościół naucza, że Kościół praktycznie stworzył kult obrazów, kult posągów, różnych y, tworów ludzkich, gdzie Pismo Święte zakazuje czynienia takich właśnie rzeczy. I to przykazanie mówi właśnie, że Bóg jest Bogiem zazdrosnym, który karze winę ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia. I wiedziałem też, że nikt nie umknie Bożej sprawiedliwości, jeśli lekceważy Boga i Jego przykazania. To konsekwencje właśnie tego mogą być dalekosiężne i przede wszystkim śmiertelne. A chodziło o życie wieczne. Chodzi o życie wieczne. Wiedziałem, że jeżeli w porę uznam swój błąd i wrócę na ścieżkę, może nie wrócę, ale przejdę na ścieżkę, po której szedł Jezus i przejdę na tą ścieżkę nauki Jezusa, to mam szansę, że Bóg zlituje się, że Bóg wybaczy mi moje, no nieświadome jakby przewinienia, ponieważ wprowadzone one zostały drogą tradycji, drogą właśnie ojców. I wiedziałem o tym, że, może nie wiedziałem, ale później doświadczyłem tego, że nie powinniśmy czynić tego, co czynili nasi ojcowie, ale powinniśmy czynić to, co nasi ojcowie byli, powinni, powinni byli czynić. A więc Tutaj jest kwestia wyboru. Oczywiście Kościół robi wszystko, Kościół katolicki robi wszystko, aby statystyki były, aby się zgadzały. Natomiast każdy z nas, ja i ty, mamy wolną wolę wyboru. Albo pójść drogą Jezusa i Słowem Bo- za Słowem Bożym, albo pójść drogą bardzo wygodną, szeroką, przestronną, wydającą się naprawdę bezpieczną, szeroką autostradą. Ale uwierzcie, że ta autostrada prowadzi do piekła, a naprawdę wielu nią idzie. I warto jest, aby każdy z nas podjął własną decyzję w swoim życiu, aby uporał się z pewnymi przywilejami świata, świata religii również, i podjął właściwą decyzję, nie zawsze wygodną, wręcz nawet bym powiedział niebezpieczną, ale pójściem drogą Jezusa. Pismo Święte jest wyjątkową księgą. Ja zachęcam każdego, aby otworzył jej początek i przeczytał chronologicznie od dziejów stworzenia aż po Apokalipsę. Raz, drugi, ale przede wszystkim czytał z modlitwą. Być może to jest jedyną szansą do tego, abyś zrozumiał w końcu, że Bóg jest Bogiem niezmiennym. I pomimo tego, że pisali tę księgę ludzie, to jednak byli pod natchnieniem Bożego Ducha. Że Bóg miał pieczę nad tym, aby Pismo Święte pomimo wielkich przeciwności przetrwało. A wiemy, że Kościół był przeciwny temu, aby ktokolwiek posiadał choćby mały fragment Pisma Świętego. Takie były czasy, były prześladowania, była śmierć. Dziś jest to troszeczkę, troszeczkę bardzo zmienione. Szatan, jak widzicie, przyjął formę anioła światłości, postać anioła światłości, który zwodzi narody. Zwodzi też poprzez dobro, poprzez duchowieństwo, poprzez kapłaństwo. A wiemy o tym, że każdy z nas powinien osobiście zadeklarować swoją wiarę W miłości. W miłości do Boga, w miłości do bliźniego. Moi drodzy, ja nie jestem dobrym mówcą, ale pragnę was naprawdę pokrzepić dobrym słowem. I z pewnością nie jest to mój ostatnie, nie jest to moje ostatnie wystąpienie. Z pewnością będę robił to częściej, ponieważ zależy mi na życiu każdego człowieka. Ja wiem, że nie powinienem ingerować w czyjąś wolność, w, czy, w, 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 czyjś, w czyjeś wybory i tak dalej. Ale z drugiej strony, jeżeli Jezus mówi, abyśmy szli na świat i głosili Ewangelię i mówili o Nim, mówili o Jego Słowie, o, o Królestwie, to nie mogę też siedzieć bezczynnie w domu i rozmyślać tylko nad sprawami doczesnymi. Bo każdy z nas, ja, ty, wszyscy będziemy pociągnięci do pewnej odpowiedzialności, będziemy rozliczeni na podstawie tego, jak żyjemy, co robimy i w jaki sposób przedstawiamy Boga w codziennym życiu. Kochani, na koniec chcę powiedzieć, żebyście nie uważali tego wystąpienia jako, nie wiem, jakieś cwaniactwo, że aha, no ja to jestem po prostu, nie wiem, z innej lepionej gliny czy coś w tym rodzaju. Nie, ja jestem zwykłym grzesznikiem. Takim jak ja, jak ty, jak wszyscy. Jesteśmy grzesznikami. Ale warto jest zrozumieć naukę Jezusa, który jest jedyny, który, który potrafi odpuścić nasze grzechy, wybaczyć je. Ja popełniłem ich wiele, mnóstwo w swoim życiu, ale dziś pragnę właśnie podzielić się też tymi doświadczeniami uwolnienia, rozliczenia. I choć jestem dzisiaj narażony na grzech, to jednak wierzę w to, że każdy krok, który uczynię dziś w kierunku Jezusa, będzie krokiem uświęcającym moje życie. A więc możemy już nie wracać do przeszłości i możemy też w Chrystusie zwyciężać nad grzechem każdego dnia. To jest ta właśnie wielka moc, która cechuje nas, prawdziwych chrześcijan. Ja mówię o biblijnych chrześcijan, którzy po prostu Zaufali Bogu, zaufali Jezusowi, no i poszli właśnie tą drogą, która wydaje się być faktycznie wąska, wyboista, kamienista, niebezpieczna. Ale to Jezus weźmie ciebie, mnie za dłoń, za rękę i przeprowadzi bezpiecznie do swego królestwa. Ja dziękuję bardzo za wysłuchanie dzisiaj y, tych słów i wierzę, że spotkamy się y, ponownie, y, więc życzę błogosławieństwa Bożego i podjęcia właściwych decyzji w swoim życiu. Jeżeli macie jakieś pytania, zachęcam też do komentarzy. W miarę możliwości postaram się po prostu odpowiedzieć na te komentarze. Także pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję bardzo za uwagę.